Witam, pozdrawiam. Mam już tyle zrobionej kanonierki amerykańskiej PGM-17. Jest to z tego wydawnictwa Modelarstwo Okrętowe, wydawnictwo Saga. Wydania specjalne mają modele kartonowe. Tak szczerze powiem, że wolałbym, żeby ten kuter strażacki był z jakimś okrętem podwodnym. Przynajmniej nie musiałbym się męczyć z tą kanonierką. Już przedstawiałem ten zeszyt. Zanim przejdziemy tutaj do tego omówienia trochę tego, to jeszcze wspomnimy sobie, jakie dioramy wygrały na ostatniej ankiecie. Teraz trwa inna ankieta. <clears throat> Także ta diorama morska zajęła pierwsze miejsce w ostatnim głosowaniu na najładniejszą makietę, a czyli dioramę morską. Są tutaj okręty Błyskawica, Burza, Grom 2, Wicher 2 i Warszawa. Przy porcie nadbrzeżnym bardzo piękna diorama, też mi się bardzo podoba. Ona zajęła pierwsze miejsce. Drugie miejsce z największą ilością głosów to była ta diorama morska z krążownikiem Dragon, niszczycielem Garland i dwa okręty podwodne, które idą w zanurzenie, Dzik i Sokół. Także ta diorama zajęła drugie miejsce, jeżeli chodzi o głosowanie. Trzecie miejsce diorama morska z ORP Grom pod Narwikiem. To akurat jest miejsce trzecie. I czwarte, ostatnie miejsce ta diorama morska z okrętami Wicher, stawiacz min Gryf i Podhalanin torpedowiec. Obecnie trwa ankieta. Po prostu cztery ostatnie dioramy, czyli doszła diorama z Godzillą morską. Zobaczymy, nie, nawet nie sprawdzałem, jak tam to jest. Tu widzimy, okręt zrobiony jest do linii wodnej. Jest to amerykańska kanonierka PGM-17. Także jeżeli chodzi o te części, tę drobnicę, to ja po prostu zamalowałem to markerem na czarno, dlatego że retusz na takiej małej drobnicy bardzo źle wyglądał, bo po prostu zostawały takie plamki tylko zielone, to wolałem to już całe zamalować na czarno. Także tak wygląda. Tyle zrobiłem już tej kanonierki. No dzisiaj z rana zrobiłem tutaj tą osłonę na działo. Jeszcze mi tu zostały do wklejenia te części i armata 76 mm tutaj będzie. Jeżeli chodzi o Jeżeli chodzi o te całe łańcuchy kotwiczne, to to jest zrobione z nitki. Wziąłem nić, dałem sobie tą nić na pół i sobie posmarowałem wikolem i zrobiłem taki rulonik, czyli po prostu skręciłem te dwie nici i taka trochę wyszła mi grubsza nić, ponieważ tak jak tutaj mamy na Konradzie, to ta kotwica byłaby za gruba. Także drobnicy jest bardzo dużo, także powiem Wam, że 40% to zajmuje mi na szukanie części, bo mi te części wylatują, bo są za drobne, ciężko je utrzymać w palcach, za grube palce. <clears throat> Pincetą ścisnę, no to mi to z pincety wystrzeli, jak z procy. Także zrobiłem tutaj o te drobnice, takie kurcze, szok. Dobrze, że miałem chociaż drabinki. Dałem sobie tutaj drabinkę wycinane laserowo. Ostrość ucieka. O, to taka mała drobnica, że nawet ostrość ucieka. Także tyle mam zrobione. Kanonierka PGM-17 do linii wodnej. Oczywiście musiałem spód, znaczy robiłem po swojemu ten szkielet, ponieważ ten bok szkieletu wyciąłem sobie w całości. Nie wiem, czy to... O, tu mamy ten szkielet. To czyli tak, to wycinałem w całości, te wręgi. Nie wycinałem w środku tylko i wyciąłem po prostu w ten sposób tutaj. To wyciąłem w całości razem z tamtym, co był do niego dołożony. To powinno być osobno, ja tego nie rozcinałem. A znowu ten długi bok, ten pasek, to wycinałem po prostu takie kawałki małe. Takie małe kawałeczki. I potem tym klejem uchu sklejałem, bo to jest klej bardzo dobry do właśnie takich szkieletów, ponieważ się rozciąga, fajnie szybko się łapie, wiąże. A co możemy powiedzieć o tej amerykańskiej kanonierce? Tak naprawdę to był robiony na początku ścigacz. Położenie statki było 10 sierpnia 1943 roku. Wodowanie 14 kwietnia 1944 jako PC-1189. Tak miał być ten ścigacz nazwany. A wejście do służby 24 listopada 1944. Wycofanie ze służby 2 lipca 1945. Wyporność 280 ton standardowa, 450 ton pełna, długość 52,93 metra, szerokość 7,01 metra, zanurzenie 2,13 metra, napęd dwa silniki wysokoprężne 2560 HP, Prędkość 21 węzłów, zasięg 3000 mil morskich przy 12 węzłach. Uzbrojenie, czy na dziobie tu będzie jedno działo kaliber 76 mm. Z tyłu będzie podwójne działko 40 mm i 6 pojedynczych działek 20 mm Oerlikon. Załoga 64 osoby. To jest amerykańska kanonierka z okresu II wojny światowej, jedna z 24 jednostek typu PGM-9 powstałych z konwersji ścigaczy typu PC-461, czyli wyprodukowano 24 takie kanonierki. W 1945 roku działał na Pacyfiku w rejonie Okinawy. Także w pobliżu Okinawy te okręty działały. 10 sierpnia 1943 roku w stoczni Gibbs Gas Engine Co w Jacksonville na Florydzie położono sypkę pod ścigacz okrętów podwodnych. To miał być właśnie ścigacz okrętów podwodnych PC-1189. Wodowanie kadłuba odbyło się 14 kwietnia 1944 roku. W sierpniu w trakcie prac trwania wyposażonych zapadła decyzja o konwersji okrętu na kanonierkę motorową pod oznaczeniem zmienionym na PGM-17. 24 listopada 1944 roku ukończona jednostka została przekazana US Navy. Po okresie szkolenia załogi i krótkim pobycie w stoczni Charleston PGM-17 została wysłana na Pacyfik. Po przejściu kanału panamskiego kanonierka zawinęła się do San Diego, gdzie w związku z uszkodzeniem łopat jednej ze śrub napędowych została zadokowana. 8 lutego 1945 roku dotarła do bazy w Pearl Harbor na Hawajach, by po 2 tygodniach wyruszyć w zespole kilku siostrzanych jednostek w stronę Okinawy. Płynąc przez Eniwetok, Guam i Ulithi jako część zespołu minowego TG-52-4 pojawiła się na wodach wokół Okinawy w połowie marca. Głównymi zadaniami załogi PG-17 były osłona trałowców zespołu pod ewentualnymi atakami lekkich sił japońskich, rozstrzeliwanie wytrałowanych min morskich, a po rozpoczęciu operacji desantowej 1 kwietnia także walka z nieprzyjacielskim lotnictwem. <clears throat> Ratowanie rozbitków, pomoc załogom uszkodzonych jednostek oraz bardziej prozaiczne transportowanie ludzi, towarów i zaopatrzenia. Pomiędzy okrętami zespołu już 1 kwietnia załoga zaliczyła na swoje konto współudział w zestrzeleniu bombowca nurkującego Ashida 3A Val.
4 maja 1945 roku wczesnym rankiem na pokład kanonierki zaokrętował się admirał Aleksander Sharp. <clears throat> Sorry. Ze swoim sztabem mieli oni rozpoznawać z morza sytuację na wschodnim brzegu Okinawy. Około 6:45 PGM-17 idący z dużą prędkością kanałem Unten-Ko pomiędzy główną wyspą a wysepką Kourijima wszedł na rafę u wybrzeżu tej ostatniej. Ponieważ samodzielne próby zejścia ze skały nie dały rezultatu, admirał ze sztabem przeszli na przybyły holownik ratowniczy Tawakoni. Przez kolejne dni nadal próbowano odzyskać okręt, ale kolejne próby były nieskuteczne, pomimo znaczącego odciążenia jednostki. Po załamaniu się pogody pozostawiono okręt własnemu losowi, powracając do akcji ratowniczej pod koniec maja. Dopiero kolejna próba 9 czerwca powiodła się. PGM-17 został osadzony na plaży i poddany oględzinom, które wykazały nieopłacalność remontu. W związku z tym zdjęto z okrętu uzbrojenie <clears throat> oraz wyposażenie i 2 lipca 1945 roku skreślono go formalnie z floty. W październiku kadłub został odholowany na głęboką wodę i zatopiony. Tyle takich informacji znalazłem na temat tej kanonierki PGM-17. Czy fajna jednostka, w ogóle będę miał taką jedną. Tutaj można sobie porównać wielkość kanonierki do krążownika lekkiego. To sobie można wyobrazić, jaki on jest mały do krążownika ciężkiego, czy pancernika, albo lotniskowca, nie? Taka mała kanonierka. Jaki długi jest krążownik lekki, nie? A kanonierka taka mała. Jeszcze możemy też sobie porównać tutaj okręt podwodny, bo on jest w całości, go prawie widać. O, orzeł jest o wiele dłuższy od kanonierki. No ale wiadomo, że kanonierka jest szersza. Także tyle mam zrobione. Także dalej będę robił poniedziałek. Dzisiaj akurat jest sobota. Ten film od razu jutro wyjdzie na kanale. Dzisiaj już nie będę kleił, bo zaraz do remizy idę na spotkanie na sobotę gospodarczą. Jutro ten film będzie od razu na kanale, tradycyjnie jak to w niedzielę. <clears throat> Po niedzieli dużo nie zrobię, bo w czwartek zaś wyjeżdżam do stolicy, także tylko przez 3 dni będę coś robił, no ale też dużo nie zrobię, bo w jakiś dzień muszę w poniedziałek albo we wtorek działkę skosić.
Także tyle mam zrobione. No. Jest to straszna drobnica, potężna drobnica, no ale nic się nie zrobi. Nawet to jest taka drobnica, że nawet ostrość ucieka. Takie malutkie nawet kamerka nie może dobrze złapać. PGM-17. Także fajnie to wygląda. No, nie będę robił relingów tak jak w tym zeszycie jest, bo ja po prostu dam mu relinki takie jak ma Konrad. Bo zobaczyłem, że to jest akurat ta sama wielkość, wysokość relingów są identyczne, tylko że trochę jest inaczej. Ale ja sobie po prostu dam te relingi, bo wysokość się będzie zgadzała. Tylko nie będę robił tej siateczki. Ja się tam w siatkę bawił nie będę. Także dam relingi i będą. Znaczy zrobię sobie relingi coś w stylu tak jak ona powinna mieć. Ale nie będę dawał tej sieci na relingi, bo może kiedyś <clears throat> wpadną na pomysł i będą robili takie sieci relingi drukowane albo no, wycinane laserowo to raczej kratowica nie za bardzo będzie, ale może i no, ale będzie. Chociaż tu by musiało być potrójne? Nie. Ja nie będę nic kombinował, po prostu dam mu relingi takie jak ma Konrad, bo mam kupionych trochę relingów z JSC. <clears throat> Relingi mam takie właśnie wycinane laserowo w JSC w skali 1:200 i takie oddaję okrętom, także nic nie będę kombinował. Także tak wygląda kanonierka do linii wodnej. To właśnie na kanale jest osoba, która też kanonierkę ma chyba na ukończeniu, tylko pewnie robi w całości z poszyciem dna. A ja niestety wszystko robię dioramy morskie, bo ponieważ robię dioramy morskie, także na 100% ta kanonierka będzie z tym krążownikiem, dlatego to na razie robię. Dalej nie dałem papieru toaletowego. Papier toaletowy pójdzie, jak już będzie skończona, bo sobie po prostu muszę zobaczyć, czy będzie w tym miejscu, czy w tym miejscu, także mam kilka opcji. Zobaczymy, gdzie by najbardziej pasowało, może wy mi podpowiecie, w jakim miejscu. Oczywiście lata służby pasują między tymi okrętami. Czy się spotkały te okręty razem, nie wiadomo, może nawet i nie spotkały się, ale jeżeli chodzi o roczniki, W służbie, no to daty by się zgadzały. Miałem w planie tu dać jeszcze jeden okręt, bo mam, ale po prostu wtedy by się nic nie zgadzało, ponieważ tamten okręt, którego miałem w planie tutaj dać jako trzeciego, jak krążownik Konrad był w służbie i kanonierka, to tamten okręt już był zniszczony pod wodą, dlatego w ten sposób nie chcę mieć modeli na makiecie, na dioramie morskiej, w których nie pasują lata służby. To, czy one razem się widziały, to mnie nie interesuje, bo ja robię po prostu, żeby wykorzystuję to, daję więcej okrętów na dioramę, żeby mieć więcej okrętów i też chodzi o miejsce, zaoszczędzenie sobie miejsca, <clears throat> żeby nie robić osobno dioram morskich, no ale jeżeli chodzi, to tylko jedynie co będę, żeby pasowało chociaż rocznikami, że mogłyby się te okręty razem spotkać ze sobą nad morzem. No, tak samo głupio by wyglądało, gdybym dał tutaj wichra, nie? Bo wicher po prostu już był pod wodą, jak myśmy Konrada mieli. Dlatego właśnie na tamtej dioramce dałem Dragona z Garlandem, orłem, a czyli tym Garlandem, Sokołem i Dzikiem, bo rocznikami okręty mogłyby się spotkać. Nawet też i tamte okręty się ze sobą spotkały, bo czytałem książki, także może razem nie działały, ale razem z kosie przepływały. <clears throat> Tutaj raczej takiej możliwości raczej nie było, bo kanonierka działała przy wybrzeżach Japonii, a krążownik tam patrole miał i też pływał w konwojach. <clears throat> Dobra, no to tyle mamy zrobione. Także do niedzieli naszykuję filmik z kanonierką znowu na niedzielę, ale no dużej różnicy nie będzie, dużo tutaj nie dojdzie. No na pewno tutaj będę chciał, żeby już armata już była, te dwie części, które tutaj przyjdą, też żeby było. No i będziemy lecieć dalej nadbudówkę, nie? Tutaj powklejałem te wszystkie części, dlatego że nie chciałem się do nich wracać. Jak już zacząłem na dziobie je kleić, to już wszystkie wyciąłem, wszystkie podkleiłem sobie. Tylko tak jak mówię, żebym to malował na czarno całe, bo to głupio wyglądało, jakby ten... To wolałem sobie pomalować na czarno, bo to i też, no, lepiej się prezentuje. Także kanonierka będzie do linii wodnej. Także potem jak zrobimy sobie na działce porównanie Dragona z Konradem, to i zobaczymy różnicę długości. No wiadomo, że takie okręty jak Sokół, Dzik były krótsze od kanonierki, bo to były małe jednostki podwodne, bo Orzeł to był olbrzym, a tamte czasy jeden z największych okrętów podwodnych.
Nie licząc tych krążowników podwodnych typu I-19, czy tam lotniskowców podwodnych I-400, tak nazywane były te okręty podwodnymi lotniskowcami, bo one zabierały 3 chyba czy 4 wodne samoloty. Też mi się taki okręt marzy I-400 w skali 1:200. Na razie mam zrobionego I-16, lekki krążownik tam z Godzillą, ale będę miał jeszcze sklejonego, ale tamto będę już w skali 1:200. Krążownik podwodny I-19 i krążownik podwodny I-58, który zatopił Indianapolis. Dobra, kanonierki mam już tyle. Jak widzicie, Dragon, znaczy przepraszam, Konrad jest skończony. Konrad jest skończony. Konrad jest skończony. Także na początku filmu właśnie jest pokazany Dragon, właśnie to diorama morska ze zdjęcia, także można zobaczyć sobie, że tylny maszt ma taki jak przedni, ale to już tablet mi się ładuje, to nie chcę już go otwierać, ale jak się skończy tam dioramę morską, to pojedziemy na działkę i tam zrobimy sobie porównanie, jak się różnią oba okręty. Oba okręty, które były wydane w odstępie 10 lat. Chodzi o Konrada z mojego modelarza, bo ten pierwsze wydanie było te starsze, te w malowaniu żółto-szaro-brązowe w 1982 roku, a potem w 1992 był ten wydany Konrad. No i też <clears throat> oba nie są klejone tak jak zrobił to autor, tylko po prostu ja tutaj dodałem troszkę rzeczy, które były w książce. Troszkę jest inaczej, czy na przykład czy dodałem te zrzutnie bomb głębinowych, gdzie autor tego nie zaprojektował w ogóle. Także zobaczymy, jak to w ogóle wszystko wyjdzie. Także różnica będzie na pewno. Też tak samo tutaj mamy dwa poczwórne pompony, a Dragon ma 2 razy 8. Dwa takie, dwie ósemki, 2 razy 8 pompony, bo też zanim przezbrojono je na pocztę czwórki, to czytałem właśnie w książce o Dragonie, że był też pompon ośmiostrzałowy i też w GPM, jak jest wydany Dragon, to tam właśnie jest, można kupić właśnie do Dragona druk 3D, pompony ośmiostrzałowe. Dlatego ja zadałem właśnie na Dragona pompony ośmiostrzałowe. Dobra, no to na razie. Tu mam jeszcze o kanonierkę. Tyle.
Jedynie, co mi się w niej podoba, to to malowanie mi się takie zielone-zielone. Takie właśnie fajne malowanie ma ta kanonierka PGM-17. Dobra, to na razie, do następnego spotkania. Idę sobie kawę zrobić, bo zaraz do remizy muszę jechać. To na razie, cześć.